Wydaje mi się, że mogą się takie propozycje zdarzać i to nie tylko w świecie modelingu, tylko w każdej branży. Nawet jak ktoś pracuje w jakiejś firmie czy w jakiejś korporacji, dokładnie to może wszędzie być taka propozycja się pokazać, bo tam, gdzie różni ludzie, tam różne emocje i różne zapotrzebowania. Ale co z tego, że jak ktoś jakby załatwi sobie jeden deal, ale zrobić jedną kampanię to też nie sztuka. To chodzi o to, żeby pokochali tą daną osobę, czy to akurat tutaj mówimy o modelingu, tą modelkę wszyscy projektanci i żeby ona była osobą inspirującą i żeby pasowała do różnych typów kampanii, a nie tylko do tej jednej, bo akurat ten pan miał kaprys, żeby akurat z tą panią się pospotykać.
Ale widziałaś takie sytuacje, czy takie kariery w ogóle były?
Nie, ja się akurat z takim czymś nie spotkałam. Oczywiście są sytuacje, kiedy gdzieś tam panowie się kręcą przy ładnych kobietach i to jest w świecie modelingu i w świecie pewnie aktorstwa, show biznesu w ogóle. Dostaje się różne propozycje oczywiście. Ja takie propozycje dostawałam na Facebooka, ale oczywiście jakby od razu blokowałam takie osoby.
No właśnie, bo to też bywa tak, że też
Ale to nie było nawet na zasadzie, że ktoś mi coś załatwi, bardziej typu prezent, czy będę dziewczyną na przykład na miesiąc, czy na dwa. Jest to straszne, straszne, naprawdę jest to straszne. Ja nie wiem, jak mężczyźni mają honor, żeby za takie w ogóle propozycje składać komuś. To jest okropne.